Przełom zimy i wiosny to czas, kiedy nasza odporność wystawiona jest na dużą próbę. Mogą jej pomóc zioła, jednak muszą być odpowiednio dobrane do potrzeb naszego organizmu.
Są zioła, które wykazują silne działanie i wspomagają naszą odporność. Do takich ziół bym zaliczył tartyczę bajkalską czy czystek.
Co na temat ziołolecznictwa sądzą wrocławianie?
Kiedyś się w to bawiłem, a jak zmądrzałem, to przestałem.
A dlaczego?
Dlatego, że efekty są tak znikome, że są prawie niezauważalne. Wymaga to dłuższego procesu stosowania, dyscypliny i znać się na tym trzeba też troszeczkę.
Znaczy wierzę, na pewno wierzę, ale nigdy jej nie stosowałam tak naprawdę. Wiem, że są jakieś tam metody takie, które są skuteczne, ale to już gdzieś tam po znajomych bardziej podsłuchałam, aniżeli z własnego doświadczenia.
Nie, nie stosuję. Tak zdecydowanie nie, ale tak przy okazji jakaś mięta tylko.
Właściwie to, to nie, nie wiem. Nie, nie próbowałam nigdy tego, także nawet nie umiem podpowiedzieć. No piję herbatę miętową, lipową, tylko to, ale nic poza tym więcej.
Czy dobroczynne działanie ziół może pomóc w ochronie przed koronawirusem i w trakcie rekonwalescencji po jego przebyciu?
Przede wszystkim trzeba wziąć witamin, witaminy z, z grupy B oraz zioła, które wspomagają nasz system odpornościowy. Tak jak mówiłem, o, będzie to na przykład żeńszeń, który polecany jest dla, dla, dla konwalescentów, dla, przede wszystkim jest dla osób starszych, które przeszły choroby, ciężkie choroby, w tym na przykład koronawirusa, czy też ciężkie choroby nowotworowe.
Warto pamiętać, że dobór odpowiednich ziół jest tak samo ważny jak dobór odpowiednich leków. Tak jak nie można łączyć niektórych leków, tak również nie można łączyć niektórych ziół. Echo dwadzieścia cztery, Agata Sibilak.